Witam, Patryk Adach, firma Wialan. Rozpoczęliśmy siew poletek doświadczalnych kukurydzy. Znajdujemy się właśnie w miejscowości Leopoldów, gmina Łęczna. Będziemy dzisiaj wysiewali 12 odmian z różnych hodowli. Pierwszą odmianą, jaką wysialiśmy, jest to odmiana testowa pod kodem FP1. Kolejnymi odmianami są to DKC 3969, DKC pod kodem EU 4042, DKC 4109. Kolejnymi odmianami są z hodowli maisadour MAS 30M, MAS 31L, z Limagraina 31377, Pamplona z hodowli właśnie Syngenta. Kolejnymi odmianami, jakie wysiewamy, będą to odmiany z hodowli Saatbau, czyli Multipla, Estevio, Artenio. Są to odmiany z długim FAO od 270 do 290. Wysiewamy tutaj te odmiany w obsadzie 85 tysięcy nasion. Zapraszam do śledzenia kolejnych relacji z tego doświadczenia.
I lądujemy w miejscowości Niziny, w gminie Orły w powiecie przemyskim. Proszę Państwa, zanim dojechałem, duże gospodarstwo państwa cieszyńskich zdążyło wysiać już blisko 40 odmian kukurydzy. Pięknie posiane, pięknie uprawione pole. Jeśli chodzi o nasze odmiany, które będziemy mogli tutaj oglądać, to na przykład DKC 4109, 4098, nowa odmiana jeszcze pod kodem to jest EU 4042, 3888, 3969. Trzy odmiany z Euralisa póki co jeszcze pod kodem. Odmiana Estevio, MAS 31L, MAS 30M i nowa odmiana również z maisadoura DM 3339.
Witam Państwa serdecznie, kłania się Piotr Libera. Jestem na jednym z 6 doświadczeń kukurydzianych. Oczywiście liczba 6 to doświadczenia, które są posiane w gospodarstwach obsługiwanych przeze mnie. Na tym doświadczeniu posiane jest kilkanaście odmian OV do 250. Termin siewu tego doświadczenia to 5 maja. Z tego, co zdążyłem zaobserwować, nasiona już pokiełkowały. Lada moment możemy spodziewać się pierwszych wschodów. Ta lokalizacja jest w powiecie bieruńsko-lędzińskim. Oprócz tego mamy jeszcze jedno doświadczenie w powiecie gliwickim, dwa w powiecie raciborskim, jedno doświadczenie w powiecie cieszyńskim i jedno w powiecie wadowickim. Do zobaczenia w następnych odsłonach. Na pewno pokażemy, jak te doświadczenia się rozwijają. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Do widzenia.
Witam serdecznie, znajdujemy się na polach doświadczalnych kukurydzy. Trwają siewy. Miejscowość Olbrachcice, gmina Dąbrowa Zielona, województwo śląskie. Doświadczenia będą przeprowadzone w kierunku uzyskanej masy na kiszonkę z kukurydzy. Nasiona są wysiewane w ilości 90 tysięcy nasion na hektar. Wysiewanych jest 14 odmian. Nawożenie oparte o Jarę Superstart, Jarę Seeds oraz Ultracorn.
Dzień dobry Państwu. Kolejny film z serii Uprawa kukurydzy ozimej. Od pierwszego nagrania minęło 28 dni. Kukurydza jest w takiej fazie, czyli jest tuż pod wierzchem, odbiła się od muru chińskiego i powolutku wraca do nas. Niemniej jednak wschodów jak nie było, tak nie ma. Może przy kolejnym ujęciu wreszcie się coś pokaże.